Jak to sobie wyobrażasz?
Normalnie. Będziesz robił to, co robiłeś do tej pory. Żył tak, jak żyłeś. Tyle, że co jakiś czas umówimy się na potajemną schadzkę. Takie mało romantyczne. Nie będziemy się pierdolić, tylko rozmawiać o twoim życiu.
Ale ja już z tym skończyłem. Z nimi skończyłem. Wycofałem się, zanim dobrze ich poznałem. To nie są moi koledzy.
W takim razie będzie to jedyna rzecz, która się w twoim życiu znacząco zmieni.
Nazywał się Kajetan Brenner. Był komisarzem w łódzkim Wydziale Centralnego Biura Śledczego Policji. Na jednym z naszych pierwszych spotkań wyznał, że pochodzi ze Śląska, ale jako kilkulatek przeniósł się z rodzicami do Łodzi. Nie znalazł lepszego pomysłu na siebie, więc został psem. Miał wydziarane przedramiona, klatkę piersiową i łydkę, a pewnie także kilka innych części ciała, ale nie próbowałem tego ustalić. Poza tym niewiele o nim wiedziałem. Właściwie tylko to, że jest wulgarny, złośliwy i kopci jak smok, choć jednocześnie ma fioła na punkcie zdrowego żarcia. No i to, że jest moim prześladowcą.
Chcemy, żebyś dotarł do demona.
Szefa nabojki?
A znasz jakiegoś innego?
Przecież ten facet jest nieosiągalny, podobno nikogo do siebie nie dopuszcza, nikomu nie ufa, nie rzuca się w oczy, nawet na meczach rzadko się pojawia.
Tyle to nawet moja stara wie, chociaż zwykle nie rozmawiam z nią o robocie.
Pewnie wie także to, że koleś jest cholernie groźny i wszyscy się go boją. Łącznie z policją.
Może i tak. W każdym razie musisz wejść w struktury jego organizacji, poznać demonów, ich zwyczaje, układy, grzeszki i grzechy śmiertelne, a potem wystawić nam to milutkie towarzystwo na tacy.
Jak?
Pomyśl.
Przecież tego nie zrobi się z dnia na dzień. Taka infiltracja może trwać latami.
To już od ciebie zależy.
Wyjazd do Mielna był dla mnie niemal dwutygodniowym obozem upijania się na smutno. Kiedy moi koledzy taplali się w morzu, podziwiali przy piwku zachody słońca i próbowali wyrywać laski, ja zaciskałem zęby i myślałem o tym, co czeka mnie po powrocie do Łodzi. Kiedy się dziwili, że jestem taki zmulony i podpieram ściany w klubach, ściemniałem, że mam ciężary na chacie. A kiedy pytali, dlaczego mimo to ruszyłem nad morze, odpowiadałem, że nie chciałem ich wystawić tuż przed wyjazdem, co zresztą było prawdą. Przynajmniej częściowo, bo Brenner zabronił mi zmieniać plany. Miałem się zachowywać tak, jakby nic się nie stało, jakbym dalej rozkoszował się najdłuższymi wakacjami w życiu, bo tylko wtedy, jak tłumaczył, nasz niewinny sekrecik będzie bezpieczny. Szczelnie zamknięty w mojej maleńkiej główce.
Pamiętaj, jeśli wejdziesz między wrony, musisz krakać jak i one,
Jak mam to rozumieć?
że nie jesteśmy palcem robieni i wiemy, że będziesz popełniał przestępstwa. Pewnie zacznie się od dilerki, wymuszeń i jakichś drobiazgów. Ale jeśli wejdziesz głębiej w struktury nabojki, to raczej się na tym nie skończy.
Zagwarantujesz mi, że nie pójdę za to siedzieć?
Mogę ci obiecać, że przymkniemy oko na duperele. W razie poważniejszych tematów będziesz musiał się pilnować.
Załóżmy, że coś pójdzie nie tak, że znajdę się w sytuacji, w której będę musiał zrobić coś grubego. Co wtedy?
To zależy.
Od czego?
Od ciebie, a konkretnie od tego, jak bardzo namieszasz i na ile cenne okażą się informacje, które nam dostarczysz. Prokurator potrafi sporo wybaczyć, jeśli uzna, że podejrzany znacząco ułatwił służbom robotę. Ale są rzeczy, których nie przepuści, bo nie może. Na przykład głowa.
Zabójstwo?
Jeśli kogoś odjebiesz, zapomnij o koronie. Teoretycznie mógłbyś wtedy dostać sześćdziesiątkę, czyli status małego świadka koronnego, ale bez pierdla się nie obejdzie. Co najwyżej skrócisz go sobie z dwudziestu pięciu do ośmiu lat.
Przecież to tylko kibole. Ostro się napierdalają, czasem jakiś debil wyciągnie kastet albo maczetę, ale nie próbują się powyżynać. A jeśli nie chce się zabić człowieka, to się go chyba nie zabija, nie?
Różnie z tym bywa.
Brenner nie kłamał. Matura naprawdę nieźle mi poszła. Przyjęli mnie na prawo na Uniwersytecie Łódzkim. Dowiedziałem się o tym tuż po powrocie z Mielna i natychmiast zabrałem się do planowania dalszego życia. Uznałem, że bez względu na to, co się wydarzy, muszę pójść na studia. Zbudować podwaliny pod bliżej nieokreśloną przyszłość, zdobyć zawód, zostać prawnikiem. Nawet jeśli wydawało się to absurdalne w obliczu ryzyka, że zostanę skazany za przestępstwa, które popełnię jako kibol. Musiałem spróbować względnie normalnie żyć. Na tyle normalnie, na ile się da, tkwiąc w permanentnym kłamstwie. No i wynająłem mieszkanie. Dzięki pieniądzom z osiemnastki stać mnie było na kawalerkę w bloku przy Placu Słonecznym na Radogoszczu Wschodzie. Na tyle blisko Marysina, żeby w ciągu paru minut móc się spotkać z ekipą Nogiego i na tyle daleko, żeby nie zaliczać przypadkowych spotkań ze starymi. Czy przejdę jakieś szkolenie?
Z czego? Z obsługi PowerPointa?
Nie wiem, kurwa. Ale skoro wyznaczacie mi jakieś zadania, macie jakieś oczekiwania, fajnie byłoby mnie do tej roli jakoś przygotować.
Masz rację. Następnym razem przyniosę ci notatki ze studiów.
Nikomu nie powiedziałem o tym, co mnie spotkało. I to nie dlatego, że Brenner mi zabronił, albo że mogłem w ten sposób kogoś narazić. Nie zrobiłem tego, bo się wstydziłem, bo poniosłem porażkę. A ja lubiłem rywalizować i choć nie zawsze wygrywałem, na ogół byłem niezły w tym, czym się zajmowałem. Od sportu przez naukę po wybory życiowe. Pamiętacie? Nie najlepszy, ale dobry. Nie popełniałem kretyńskich błędów. Tylko tego jednego cholernego dnia wszystko poszło nie tak. I za nic w świecie nie mogłem się z tym pogodzić, ani tego odkręcić. Jest jakaś strategia wyjścia?
Jeszcze nie wszedłeś do nabojki, a już chcesz wyjść?
Muszę wiedzieć, jak to się może skończyć.
Będziemy układać plan na bieżąco.
To nie brzmi dobrze.
A co chciałbyś usłyszeć? Że będzie dobrze, że wszystko się ułoży, że sprzedasz nam paru typków, którzy się leją pod stadionem, a potem zostaniesz wziętym prokuratorem? Nie bądź naiwny i nie zmuszaj mnie, żebym robił cię w chuja. Nikt nie wie, co z tego wyjdzie. Ani ja, ani prokurator, ani tym bardziej ty.
W takim razie mam prośbę.
To nie jest koncert życzeń.
Nie traktujcie mnie jak konfidenta,
A jak kogo?
normalnego gościa, który popełnił głupi błąd i który gotów jest zrobić wiele, aby to odkręcić. Jeśli ta cała akcja ma się udać, nie możecie widzieć we mnie jednej z tych małp. Jesteś w stanie chociaż tyle dla mnie zrobić?
Mogę obiecać, że to przemyślę. Tylko nie czuj się, kurwa, jednym z nas.
Bez obaw. Nigdy nie chciałem być psem.
A więc wróciłeś, wywłoko pierdolona.
Nie dajcie się zwieść słownictwu i intonacji. Nogi był zachwycony moim widokiem, gdy po kilku miesiącach przerwy ponownie zawitałem do jego piwnicznej nory. Tym razem nie w trakcie treningu, lecz podczas mocno futrowanego bifora przed piątkową imprezą. On i jego pięciu kafarów robiło taki rozpiździel na poziomie minus jeden, jakby jutra miało nie być. Kto wie, czy nie mieli racji. Nie wróciłem, bo nigdzie nie wyjechałem, odparłem.
A jednak dawno nie widziałem twojej mordy. Już myślałem, że wyjebałeś do Anglii, albo że miałeś jakiś przypał.
Nie miałem, pracowałem.
Gdzie?
Na polu. Nogi zaniósł się śmiechem, a jego zaćpana świta mu zawtórowała. Chwilę później spoważniał. Spochmurniał. Zaszedł gniewem.
I dlatego, kurwiu, że robiłeś na polu, zacząłeś mnie unikać na meczach? Odwracać wzrok? Uciekać na drugą stronę trybun?
Co ty pierdolisz? Nie wiedziałem, czy Nogi rzeczywiście nabrał wobec mnie podejrzeń, czy jedynie popisywał się przed kumplami. Za to wiedziałem, że za takie słowa mogę dostać gonga. Odetchnąłem z ulgą, gdy Nogi ponownie się roześmiał, buchając mi w nos świeżo łykniętą wódą.
Wyluzuj, wyglądasz, jakbyś się zesrał w gacie.
Wskazałem palcem jednego z jego przydupasów. Dzień przed wyjazdem robicie gruby melanż?
Mecz nie mecz, chlać się chce i ćpać i ruchać. Dzisiaj poruchamy w klubie, a jutro zerżniemy te szmaty z Kielc.
A macie jakieś wolne kondomy? Nogi ponownie zmienił nastrój. Tym razem wydawał się zdziwiony, jakby nie zrozumiał, o co pytam, jakby firewall w jego móżdżku nie chciał przepuścić informacji, że mogę chcieć zostać jednym z nich.
Też chcesz poruchać?
Spytał.
Spuścić się z scyzoryką w kakaowe oko?
Każdy lubi ruchać szmaty, nie? Przez dłuższą chwilę patrzył mi w oczy, jakby dogłębnie analizował kolor moich tęczówek. Następnie podszedł do przydupasów. Kazał im rozlać wódkę. Chwilę później wrócił do mnie z dwoma kubeczkami.
W takim razie poruchamy razem.
Napiłem się z nim, a potem rozsiadłem się pośród tych dzikusów, udając, że mam z tego frajdę. Że bardzo, ale to bardzo na to czekałem. Musiałem kupić zaufanie Nogiego. Zakolegować się z nim. To był najszybszy sposób, żeby się dobrać do demonów. I prawdę mówiąc, jedyny, jaki wymyśliłem. Ludzie pewnie różnie reagują, gdy uświadamiają sobie, że za chwilę przyjdzie im się po raz pierwszy w życiu tłuc z jakimiś koksami w lesie. Mnie się chciało po prostu spać. Albo żygać, spać i żygać. Na przemian. Problem w tym, że nie byłem w stanie określić, w jakim stopniu jest to reakcja na stres, a w jakim rezultat popijawy, która przeciągnęła się do rana. Byłem jedynym kolesiem w tej świńskiej zgrai, który nie walił po nosie ani w czasie melanżu, ani przed ustawką. W efekcie stupięćdziesięciokilometrowa podróż do Kielc upłynęła mi pod znakiem starań o to, aby nie zapaskudzić samochodu koledze Nogiego i nie zbłaźnić się na oczach demonów, zanim na dobre zacząłem pracować na swoją pozycję. W końcu Brenner, choć nie powiedział tego wprost, postawił sprawę jasno. Albo pomogę policji rozpracować nabojkę, albo wyląduję w pierdlu. W dodatku z łatką konfidenta. Inne warianty nie wchodziły w grę.
Wytrzymasz?
Spytał Nogi, częstując mnie drwiącym uśmiechem. Tak, odparłem krótko. Króciutko. Najkrócej jak umiałem.
Na pewno?
Na pewno.
Mamy jeszcze trochę do przejechania, możemy się zatrzymać. Puścisz bełta i po sprawie. Możesz też walnąć wąsa.
Nie walę wąsów.
Wiem, wczoraj powtórzyłeś to z milion razy, nawet kurwa, gdy nikt ci nie proponował.
Nie pamiętam.
No jasne, dupy, która się do ciebie przystawiała i której powiedziałeś, kretynie, że jesteś w pracy, pewnie też nie pamiętasz.
Nogi się zaśmiał, dwa pozostałe karki również. Jakby mieli to zapisane w umowie.
Przemyśl to. Lepiej, żebyś się zbełtał teraz, niż gdyby miało się to wydarzyć podczas akcji.
Przemyślałem. Po kilkudziesięciu sekundach poprosiłem rechoczącego Nogiego, żebyśmy się zatrzymali. A gdy wróciłem do auta, wytarłem wierzchem dłoni usta, spłynąłem na oparcie i niemal natychmiast zasnąłem. Obudziłem się po kilkudziesięciu minutach, gdy ekscytacja moich współpasażerów urosła do tego stopnia, że nawet na gigantycznym kacu nie mogłem jej przeoczyć. Chwilę później przyjąłem dwie cenne lekcje. Po pierwsze, za namową Nogiego wpakowałem w siebie potrójną porcję aspiryny, która znacznie skuteczniej wypędziła ze mnie ból niż ibuprofen czy paracetamol. Po drugie, dowiedziałem się, że to Nabojka rządzi wszystkim, co się dzieje na wyjazdach. To ona ustawia plan podróży. Ona decyduje o tym, co się wydarzy po drodze. Podporządkowuje sobie każdą furę i każdą osobę wybierającą się na mecz. I potrafi to wykorzystać, aby odciągnąć od siebie uwagę policji konwojującej wyjazd. W pewnym momencie na trasie zaczęły się dziwne ruchy. Nagłe postoje, zaskakujące zjazdy na stacje benzynowe i do przydrożnych barów, zabawy z racami, blefowane awantury. Słowem, wszystko, co może ułatwić zrobienie prawdziwego zamieszania.
Teraz.
Powiedział Nogi.
To ten zjazd.